Witam, przyjaciele. Witalij Portnikow, wiceprezydent U S A J D Vance. Po rozmowie telefonicznej z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim wydał oświadczenie w mediach społecznościowych. Próbował w nim bronić tak zwanego planu pokojowego Trumpa, który w ostatnich dniach wzbudził tak wiele emocji i sprzecznych, ale przede wszystkim krytycznych komentarzy, co doprowadziło do szerokiej i burzliwej dyskusji publicznej. J D Vance wyraźnie zaznaczył, że przyjęcie każdego porozumienia pokojowego ma na celu powstrzymanie rozlewu krwi przy jednoczesnym pełnym poszanowaniu suwerenności Ukrainy. Takie porozumienie musi być również do przyjęcia zarówno dla Rosji, jak i dla Ukrainy i gwarantować, że wojna nie rozpocznie się na nowo. Równocześnie wiceprezydent Stanów Zjednoczonych stanowczo skrytykował tych, którzy nierealistycznie oceniają przebieg konfliktu rosyjsko-ukraińskiego i sądzą, że gdyby Stany Zjednoczone zwiększyły swoje wsparcie dla Ukrainy w formie uzbrojenia, środków finansowych oraz bardziej rygorystycznych sankcji, wywierając presję na Federację Rosyjską, można by było odnieść zwycięstwo. Wojna, zdaniem wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, nie może się zakończyć. Dyplomaci i niekompetentni politycy, którzy kierują się fantazjami. To zadanie przede wszystkim dla realistów. Takie oświadczenie amerykańskiego wiceprezydenta może być związane nie tylko z treścią jego rozmowy telefonicznej z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim, lecz także z faktem, że obecnie plan pokojowy Trumpa spotyka się z bardzo ostrą krytyką ze strony praktycznie wszystkich przedstawicieli amerykańskiej elity politycznej. Wystarczy prześledzić wpisy amerykańskich kongresmenów i senatorów w serwisie społecznościowym X, by bez trudu przekonać się, jak dalece miażdżąca i poważna jest ta krytyka. Krytykują ich zarówno republikańscy senatorowie i kongresmeni, będący zagorzałymi zwolennikami Trumpa, jak i demokratyczni senatorowie i kongresmeni oraz weterani amerykańskiej polityki ze wszystkich stron. Z tego punktu widzenia można odnieść wrażenie, że w amerykańskiej elicie politycznej w ogóle nie ma realistów, jeśli nie liczyć Donalda Trumpa i J D Vance'a. Ale my z wami nie wiemy tego, co najważniejsze, w jakim stopniu Donald Trump, który, jak powszechnie wiadomo, nie czyta dokumentów do końca i przede wszystkim opiera się na ustnych przekazach, w ogóle pojmuje, co jest zawarte w planie, który kojarzony jest z jego nazwiskiem i do jakich konsekwencji dla jego reputacji może doprowadzić. Sama dyskusja na temat tego planu jest istotna, nie wspominając o jego faktycznej realizacji. To samo odnosi się do J D Vance'a. Jest jasne, że to on kieruje, jeśli nie procesem pokojowym, to przygotowaniami do negocjacji, które wkrótce mogą się zacząć. Sekretarz Armii Stanów Zjednoczonych Driscoll, który przebywał w ukraińskiej stolicy i spotkał się z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim właśnie po to, by przedstawić mu te dwadzieścia osiem punktów kontrowersyjnego planu pokojowego, jest najbliższym politycznym sojusznikiem J D Vance'a.
Amerykański wiceprezydent nie chce wyglądać na nieudacznika. Podobnie jak wielu członków kierownictwa Partii Republikańskiej, J D Vance już zastanawia się nad dziedzictwem Donalda Trumpa, myśląc o tym, kto zostanie kolejnym kandydatem na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych, gdy Donald Trump zejdzie z amerykańskiej sceny politycznej. A to może wydarzyć się nawet prędzej niż myślimy, biorąc pod uwagę ogromną liczbę skandali, w które amerykański prezydent wplątuje się w najbliższym czasie. I w ten sposób być powiązanym z reputacyjnymi ryzykami Trumpa i wyglądać na osobę, która jest gotowa spełniać wszelkie rosyjskie zachcianki, a w Stanach Zjednoczonych coraz więcej osób jest przekonanych, że tak zwany plan pokojowy Trumpa został napisany w administracji prezydenta Rosji, a nie w administracji prezydenta Stanów Zjednoczonych. J D Vance'owi się to nie podoba. Rodzi się jednak pytanie, w jaki sposób wyjść z obecnej skomplikowanej sytuacji. Prezydent kraju Wołodymyr Zełenski zatwierdził delegację, której zadaniem będzie omówienie z Amerykanami wszelkich szczegółów tego pokojowego planu. Nie wiemy jednak najważniejszego, mianowicie czy rosyjska delegacja będzie obecna na tych rozmowach, czy tylko z Amerykanami. Jaki jest sens prowadzenia takich rozmów i konsultacji między Waszyngtonem a Kijowem, skoro Kreml w ogóle nie planuje uczestniczyć w tych dyskusjach i nie informuje, w jakim stopniu akceptuje te punkty planu pokojowego, które zostały ujawnione w amerykańskich mediach i częściowo potwierdzone przez przedstawicieli administracji prezydenta Stanów Zjednoczonych. Można powiedzieć, że także europejscy przywódcy podejmą próbę przekonania Donalda Trumpa, aby ten spojrzał bardziej realistycznie na treść dokumentu, który będzie przedmiotem dyskusji podczas nadchodzących konsultacji w Genewie. Lecz problem polega na tym, że Donald Trump zazwyczaj nie zwraca żadnej uwagi na istotę procesu, w którym bierze udział. Amerykański prezydent jest nastawiony na wynik. Teraz wynik jest związany z jego własną próżnością, z pragnieniem Donalda Trumpa, by wkrótce otrzymać pokojową Nagrodę Nobla. Aby móc znaleźć się na krótkiej liście laureatów tej upragnionej przez amerykańskiego lidera nagrody, wojna rosyjsko-ukraińska musi zakończyć się w ciągu najbliższych kilku miesięcy, gdyż w przeciwnym razie Donald Trump ponownie pozostanie bez żadnej nagrody. Dlatego też Donald Trump oczekuje, że szybko zostanie rozwiązana sprawa zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej. Ale w jaki sposób to zostanie osiągnięte i na jakich warunkach, z jakimi rezultatami? Najwyraźniej nie jest to kwestia, która interesuje prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pozostaje nam jedynie nadzieja, że Donald Trump podczas konsultacji z europejskimi liderami zechce przynajmniej zaakceptować pewne poprawki do planu.
Na razie Donald Trump jest przede wszystkim zainteresowany tym, aby dokument został jak najszybciej podpisany przez prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego i przez niego samego. Trump nie chce zrozumieć, że koniec wojny nie zależy od tego, co Zełenski podpisze z Trumpem, dopóki punkty planu nie zostaną w pełni zaakceptowane przez prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina. Jakby nie chciał zrozumieć, że prezydent Federacji Rosyjskiej stawia na przeciąganie wojny, a nie na jej zakończenie. Jak Putin jasno i wyraźnie oświadczył podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, zadowalają go zarówno rozmowy pokojowe, jak i dalsze prowadzenie działań wojennych. I w tej deklaracji jest prawdziwa odpowiedź na wszystkie zamiary Trumpa. Dopóki Putin nie wyrazi zgody na zawieszenie broni, wszelkie próby odnalezienia rozwiązania pozostają całkowicie bezcelowe, gdyż żaden prawdziwy proces pokojowy nie rozpoczyna się od dyplomatycznych negocjacji. I to właśnie niezrozumienie tego faktu, faktu przez J D Vance'a nic się nie zmienia. Pokojowe rozmowy zaczynają się właśnie od zawieszenia broni. W tym aspekcie Donald Trump miał absolutną rację w swoim pierwotnym podejściu, z którego jednak zrezygnował, uginając się pod presją Putina. A ponieważ brakuje tej dystansu, a zamiast tego proponuje się prowadzenie negocjacji pokojowych pod ciągłym ostrzałem armat i rakiet, można być przekonanym, że inicjatywa Trumpa zmierza prosto ku niemal zaplanowanemu fiasku. Aby zapobiec temu fiasku, należy wzmocnić nacisk na Federację Rosyjską. Niezależnie od tego, co myśli wiceprezydent U S A. Dziękuję, zostańcie z nami, subskrybujcie, a także wspierajcie na Patreon, Buy Me a Coffee i Donatello. Korzystajcie ze sponsorowania na YouTube. Zwycięstwa pokoju, powodzenia!